Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lena i w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule, będziemy mieli taką konkurencję, kto zrobi lepszą zbroję dla...
Dla swojego jaja.
Tak, więc będziemy robić, a potem będziemy rzucać jajko z balkonu, ten kto wygrywa dostaje stówkę.
Ale poczekajcie, bo mama nie wie nawet, co ona mówi. Patrzcie, że ja mam jajko nieugotowane zwykłe z lodówki. Może być zamrożone, ale trudno.
Nie, zwykłe z lodówki jajko surowe.
Dobra, okej. Zrobimy dla niego zbroję. Już mamy przygotowane rzeczy, znaczy do mojej zbroi. Ja będę robiła swoją zbroję. Potem mama będzie robiła zbroję. I jak rzucimy to z balkonu, to to jajko się nie może potłuc, musi być całe, a jeśli potłucze, no to po prostu przegrywa.
Tak, ja też mam już pomysł na swoją zbroję, ale na samym początku, po pierwsze, bo ja mam je pochowane, ja wiem, gdzie one są.
Czemu nie masz rzeczy?
Chciałabym powiedzieć wam, że taki rodzaj filmów, chodzi mi o montaż, będzie do przyszłego tygodnia, czyli jeszcze około 3, 4, 5 dni. Mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo niestety korzystam z tego zalanego laptopa i mam nadzieję, że się cieszycie, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Zapraszam na mojego Instagrama i na mojego TikToka, gdzie nazywam się Amanda Podłoga Cisowska i wpadajcie na kanał Leny. Leny kanał na YouTubie nazywa się Lena Cisowska. Tak więc skoro się przywitaliśmy, to myślę, że możemy przechodzić do robienia zbroi. Widzowie, ja wymyśliłam sobie taką mega łatwą konstrukcję, bo będzie nam potrzebne moje jajeczko oczywiście. Ręcznik papierowy, dużo ręcznika. Boże, co za dziecko. <laughs> Dużo ręcznika papierowego. Pojemnik i taśma. I to jest wszystko, czego użyję. Nie mam bladego pojęcia, co wymyśliła Lena. No ale nic. Ja zaczynam od tego, że owinę bardzo dużą ilością ręcznika papierowego. Owinę swoje jajko. Tak wiecie, bardzo dokładnie. I wydaje mi się, że wtedy przeżyję ten upadek. Nie wiem, ile tu jest metrów, <laughs> ale jesteśmy na drugim piętrze. To nie ma prawa się rozwalić, powiem wam. Najpierw zobaczę, czy ten pojemnik będzie git. Zamknie się, ale jeszcze, bo tutaj patrzcie, <laughs> nie otworzę go. Bo tutaj byłam takie puste. Tutaj też chcę dać ręcznik papierowy, żeby nawet ta moja konstrukcja się nie obijała po prostu o pudełeczko. Na górę jeszcze dam takie 3 listki. Myślę, że to się zamknie. Jak nie, to dokleimy to taśmą na pół. Moja zbroja. Nie chciałam przekombinować.
Zakleję, żeby się nie otworzyła, jak upadnie, no bo jednak wiecie, jest to wysokość. Bardziej zastanawiam się, co będą myśleć nasi sąsiedzi, kiedy zobaczą, że wyrzucamy sobie coś przez okno, nie? Zajęło mi to 3 minuty i 20 sekund. Jestem ciekawa, jak pójdzie Lenie i szczerze, co wymyśliła, bo nie wiem, nawet się nie domyślam, co ona mogła wykombinować. Nic, lecimy z kamerą do Leny. Lenę będę nagrywać ja, ale z racji tego, że ja już całkowicie skończyłam swoją zbroję, to nawet jeżeli bym zobaczyła u niej coś ciekawszego, to nie będę mogła odgapić. Dobra, idziemy teraz do Leny stanowiska.
A nie mamy takich samych?
No nie wiem, co ty tam sobie wymyśliłaś.
O, dobra.
A gdzie ty będziesz ten?
A gdzie jest moje jajo?
Aha, dam jej twoje jajko.
Dawaj.
Ja jestem mega ciekawa już, jaki Lena ma pomysł, bo właśnie poprosiła mnie, żebym napompowała jej takie flamingi, <laughs> więc pomogłam jej.
Znaczy ja jej napompowałam sama, tylko mama musiała troszkę dopełnić.
Tak, tak, napompowała sama, ale myślałam, żeby były takie bardzo sztywne.
Co ja chciałam powiedzieć? Aha, dobra, ja to już zapomniałam.
Dobra, to teraz mów, co robisz. Opowiadaj.
Także ja pierw jajko obtoczę bibułą trochę, potem zakleję je całą taśmą, potem dam na nie plasteliny, a potem planowałam to te już całe obtoczone, ale w sumie...
Mhm.
No i dać to jakoś tak to zakryć.
Mhm. I zakleić taśmą też?
Tak. Tak.
No.
I dużo trzeba tych artykułów, bo wiecie, artykułów.
No dobra, dobra, dawaj, to zaczynaj od czego? Od bibuły, tak?
Bibułę. Bibuła, mimuła. Bibuła odpada z tego planu, widzowie. Bibuła to może niezbyt dobry plan. Więc zabieramy się do plasteliny. Jej to musimy bardzo dużo dać. Bardzo dużo dać.
To będzie ciekawe.
No wiem.
Dlatego chciałam pierwsze robić jajko. Bo ja już skończyłabym.
Dobra. Robimy.
Zadaj to jajko w rękach pęknie.
Czerwone możecie zostawić tam na dole.
Subskrypcję.
Cicho.
A niebieską to łapkę w górę. <laughs>
A widzicie ten kolor? No taki sam jak łapeczka w górę. Chyba. O, ta plastelina jest mega miękka i mega kleista, jak widać.
Obstawiajcie w komentarzach, czy wygram ja, czy Lena, bo wy już wiecie, jaką ja mam zbroję.
No nie wiem, jestem ciekawa bardzo. I tu jest ta taśma, maśma. Ona ma być bardzo dobra.
A jak to czy nawet tam są jest? To jest pytanie. Dobra, dam radę. Mojego jajka już praktycznie nie widać. No, nie widać już mojego jaja.
No nie widać, nie widać.
Z tym się będę męczyła. Włączyć w drugą stronę. Ezy, pyzy. Dobra, rozcinam to. I myślę, że to zgram. A jakbym wzięła tego więcej, to już by się nie zmieściło. Ja nie wiem, czy to jest bezpieczne. A co w ogóle się wygrywa?
100 złotych.
Tak mało. On jest z czajnikiem. Będzie więcej. Na przykład chowanego, to ja bym zabawiła się tym czajnikiem chowanego. Ja bym wygrała pieniądze. Dobra, i mamy dużo taśmy. Dobra, myślę, że to się może sprawdzić. Tak sobie tak. I trzeba tylko to uciąć. Nie no, jak to teraz zrobić? Patrz.
Nie wiem.
Ja bym zrobiła tak. Nie. Nie. Może ja bym zrobiła tak. Tak. Tak i to bym zakleiła, dobra.
To idź tam, mam resztkę na stole taśmy.
Nie pamiętam.
A co jak nie pęknie? Nikt nie wygrywa.
Nie no, za każdy daje nam po 100 zł.
<laughs>
Dobra.
Skończone?
<laughs>
Dobra, to w takim razie ubieramy kurtki.
Ale mogę iść zobaczyć twoją.
Tak, ale to czekaj, ubieramy kurtki i czekamy na nie na dole.
Dawaj. Zanim, jak moje rozpakujemy, żeby zobaczyć, to zamienię 2 lata.
Tak, ale powiem wam, że jak Lena zrezygnowała, jak Lena zrezygnowała z tej bibuły, bo jakby nie wpadła na to, że chciała tam ucinać te kawałki, a jakby mogła ją po prostu tak zwinąć w kulkę i zawinąć taśmą, podobnie jak ja zrobiłam.
Idziemy co dalej? Ale patrzcie, bo bibuła jest też cienka.
No dobra, ale jakbyś dała jej dużo, to jest gruba.
Ale ma za to dużo taśmy.
I jak zobaczyłam, że ona obkleja to tą plasteliną, to mówię, nie ma szans, przegrywa, normalnie wygrałam. Ale jak już dodała te flamingi, to nie wiem, czy przegram, ale obawiam się, że mogę nie wygrać po prostu i że nasze jajka mogą przeżyć. No nie wiem, zobaczymy, jak to, no to będziemy obie wygrane. Ale zobaczymy, jak te nasze konstrukcje poszły. Szczerze, nigdy nie wyrzucałam jajka przez balkon w zbroi. Dobra, lecimy przed balkon. Kogo pierwszego rzucasz?
Moje!
To Lena chce swoje, to niech ten, leci Leny.
A ja mam je łapać?
Nie masz ich łapać, rzucaj.
Ale nie tak mocno,
<laughs> Ale poleciało!
Specjalnie mocno to zrobię.
Ej, moje musisz rzucić tak samo mocno teraz, tylko nie uderz. Nie zrobił specjalnie. Ale uważaj na nas. O Jezu. Dobra, to co?
Zrobiłem tak samo, tylko mój palec.
No bo twój jest z pontona, a mój to jest plastik.
Ej, to jest całe mokre.
No bo pada deszcz. Jak myślisz?
No myślę, że moje tam przetrwa.
Przetrwa, myślisz?
Tak, a twoje było takie dźwięki, że możliwe, że nie.
Nie, moje też na bank jest.
Ale patrz, jak to się odetnie całe, to szybko się.
Tylko że ty jajko masz całe poklejone taśmą. Dobra, i lecimy.
Opa!
<laughs> Lecimy do domu sprawdzić, czy nasze jajka są całe, czy nie. Ale Kamil mocno rzucił tymi jajkami.
Ja myślę, że mój też. Ale jak on moje rzucił!
Ja myślałam, że on tak tylko zrobi puch, a on tak. <laughs> Dobra, lecimy na górę. Dobra, jesteśmy w domu i sprawdzamy.
Ja już troszkę otworzyłam, bo ja miałam o wiele więcej taśmy.
Tak. I jak komuś się rozwali teraz, to też przegrywa, przypominam.
O no, jak ją odkleić mam?
Nie wiem, jak to masz to odkleić. Ja mam łatwiutko. Ja zaraz skończę. Mówiłam ci mniej taśmy.
No ja całą używam taśmy na to.
No tu ręczniczek czysty, czysty. Tu mam trochę więcej tylko.
Ja to będę 2 lata.
Ale mi się aż gorąco zrobiło.
Ej, a mi to zaraz pęknie.
Ja mam całe jajko.
Skąd wiesz?
Bo czuję już. Znaczy jeszcze, jeszcze oderwę ten, ale
Ile tego ty dałaś?
dużo. I ja mam całe.
Kurno.
Calutkie, bez...
A jak ja mam to?
<laughs> Ale na przegra, bo nie będzie umiała udowodnić, że nie ma, że ma całe jajko.
No ja już to dam, bo ty mi zaraz to specjalnie pęknie. No nie, tam to pęknęło.
Dobra, wrócimy, jak Lena będzie bliżej.
Zobacz, mama.
No Leny jajko na pewno nie pękło, ale musi je wydobyć, bo może pęknąć na przykład teraz, jak będzie je wyciągać. A jak pęknie, to przegrywasz.
No nie być taka mądra.
<laughs> No i ja jestem mądra, bo moje już jest bezpieczne w lodówce.
No kurde.
<laughs> Lena zrobiła taką zbroję, że sama jej zdjąć nie potrafi.
Mogłam to sami do tego dać. Mama mi pękło jajko! Mama mi rozbiła jajko!
Ej, nie
Rozbiłaś mi jajko!
Próbowałam wyjąć jej to jajko i pękło.
To ty je pękłeś!
O, chodź tu.
Nie.
No ale to nie przegrałaś, to mama pękła. Ale ja już nie mam jajka.
No to ci rozbiję na głowie, pyk.
Nie, ale nie zrobiłam ci tego celowo, chciałam ci pomóc tylko.
Mama chciała wygrać po prostu.
<laughs> Nieprawda, nie chciałam wygrać. Znaczy chciałam, ale... No nie, i tak wygraliśmy razem, we dwie.
Ale ja pójdę do basenu.
<laughs> Po co?
No bo chcę iść do basenu. Chcę kąpać. Teraz już jest słońce.
Słońce ledwo wyszło, no już na basen. Dobra, widzowie, więc mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądało ten odcinek.
No bo patrz, ładnie już jest.
Bardzo mi przykro, że pękłam Leny jajko. Nie chciałam tego zrobić, przepraszam.
No dobra, może... Ale jak to, jak ja mam pić na tym basenie, jak tam jest... Owady są.
Zaraz je wyciągniemy. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu, a my widzimy się z wami jutro. Pa!
Prawda, że popsułam?